Dzień dobry, panie Dawidzie, witamy serdecznie w Mielcu. To powiedz nam na początek, dlaczego Mielec, dlaczego Stal?
Witam. No, wydaje mi się, że poprzez rozwój tych młodzieżowców, gdzie obserwowałem wcześniej, że dużo bardzo grali ci, co przychodzili, czy również stąd zawodnicy młodzi, więc wydaje mi się, że poprzez właśnie taki rozwój młodzieżowców właśnie wybrałem tą Stal.
A czy miałeś jakieś inne oferty, czy możesz nam coś zdradzić na ten temat?
Znaczy, mogę powiedzieć, że miałem kilka ofert, ale to Stal była najbardziej konkretna i właśnie to też ten rozwój zadecydował o tym, że tutaj jestem.
Okej, za nami już pierwszy trening twój z drużyną. Jakie odczucia?
Wydaje mi się, że dobrze. Bardzo fajne boiska treningowe, szatnia też bardzo fajna, fajna atmosfera jest, taka rodzinna, więc wydaje mi się, że bardzo dobre wrażenia.
Możesz grać na środku, możesz grać na lewej stronie. Gdzie ci lepiej się gra?
Moja nominalna pozycja to jest dziesiątka, najlepiej się czuję w środku. Na lewej stronie też mogę wystąpić, ale najlepiej się czuję w środku i największe moje atuty mogę pokazać właśnie w środku pomocy.
To tak jakbyś miał strzelić, zaplanować, ile bramek, ile asyst w tym sezonie?
Zobaczymy.
<laughs> Okej, i na koniec standardowo 30 sekund dla Ciebie. Możesz powiedzieć, co tylko chcesz do naszych biało-niebieskich kibiców.
Zapraszam Was bardzo serdecznie na mecze. Będziemy dawać widowisko i wygrywać mecze.
Super, dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję.